To jest super, nie? Ty, ale fajnie, że się zdrowo odżywiasz. Wiesz, faceci to tylko albo kotlet, albo pizzę, nie? <laughs> A ty o, sałatkę. Pewnie dbasz o linię, nie? Też się kiedyś odchudzałam, wiesz? Ale mi znajomi mówią, że już nie muszę. Zresztą od tego podobno bardzo biust maleje, wiesz? No. Ej, ty, <laughs> on mi nie zmalał, nie? <laughs> Ale moja przyjaciółka Wiolka, to ona normalnie, to musiała zmienić miseczkę z D na A. <laughs> Naprawdę. Taka jest teraz deska, że szok. <laughs> Ale super mi się z tobą rozmawia, naprawdę.
Dobra, najadłem się. Idziemy do ciebie.
A po co?
Wpadłaś mi w oko. Nie zmarnuj tego. Poza tym dawno nie miałem kobiety. Bardzo.